Przygotowując się do tej dzisiejszej debaty, znalazłem plakat pani premier z kampanii wyborczej, na którym jest bardzo ładne pani zdjęcie i napis „Spotkajmy się w drodze”. To jedyny przykład, kiedy kandydat na premiera ostrzega przed swoimi rządami. Zbyt często ten rząd ożywia scenę kabaretową w Polsce, ale to pół biedy, kiedy polityka przechodzi do kabaretu. Robi się niedobrze, kiedy kabaret przechodzi do polityki. Bo my wszyscy kilka lat temu śmialiśmy się, kiedy radna PiSu z Poznania powagą swojej partii protestowała przeciwko temu, że osiołki w poznańskim zoo zbyt głośno uprawiają seks. Dzisiaj polskim kobietom nie jest do śmiechu, kiedy słyszą, co ma im do zaproponowania minister zdrowia, kiedy z tej trybuny słyszymy w debacie o objawieniach fatimskich, cytuję, że antykoncepcja to zbrodnia, kiedy prezes partii mówi bardzo wyraźnie, że zaostrzenie ustawy antyaborcyjnej jest tylko kwestią czasu. Bo ta władza, pani premier, ma obsesję na dwóch punktach. Na punkcie seksu i historii. Obie rzeczy są fajne, ale nie za obie rzeczy politycy biorą pieniądze. Dzisiaj, niestety, warto przypomnieć słowa poety Adama Asnyka, który mówił, że trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie w uwiądłych laurów liść z uporem stroić głowę. Wy zajmujecie się historią i seksem, bo boicie się mówić Polakom o przyszłości, o prawdzie na temat przyszłości, którą chcecie Polakom zafundować. Bo dzisiaj wiecie, doskonale wiecie, że Polacy nie chcą wyjścia z Unii Europejskiej, jak chce tego minister obrony. Bo doskonale wiecie, że Polacy nie chcą republiki wyznaniowej i biskupów w Senacie, jak chce tego minister Szczerski. Bo Polacy nie chcą tego, by gwarantem ich wolności demokratycznych był pan poseł Piotrowicz, a aniołem wolności słowa Jacek Kurski.